Dzień dobry, dzień dobry kamraci, kamratki, rolnicy. Dzisiaj dwudziestego szóstego kwietnia, no i przystępujemy do działań dalszych. Po prostu dzisiaj Wam powiem, jak to jest, jak, jak po prostu są przyznawane dopłaty dla rolnictwa. To są po prostu na sprzęt, na, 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 na po prostu na urządzenia, nie? To są po prostu też idzie wszystko po układach, po znajomości, nie? Kto ma prokuratora w rodzinie, sędziego lub innych, po to, żeby tą grupę przestępczą po prostu kryli, nie? Także to tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Także na przykład tacy rolnicy, którzy nie mają żadnego zaplecza, jak mówię, w prokuraturze, czy w sądzie, czy w policji, to nie dostają dopłat. Po prostu ich gospodarstwa są likwidowane. Tak samo jak i było ze mną, nie? Na różne sposoby mnie brali i po prostu chcieli doprowadzić gospodarstwo do bankructwa. No ale to, to jeszcze będzie dalszy temat jeszcze opowiadań. No ale to jest tak, jak tutaj Wam przedstawiłem. No, jakby to powiedzieć jeszcze, tak samo i w agencji. W agencji są ludzie też powiązani z firmami, które sprzedają sprzęt rolniczy, czyli ciągniki, maszyny rolnicze, nie? No jak będziesz na przykład brał od tej firmy, no to dostaniesz dopłaty, a jak nie, to nie dostaniesz, nie? A na sprzęt czy na ciągnik. Jak nie, to tak zrobię, że mogą zrobić tak, że jak nie jedno gospodarstwo zostało już doprowadzone do bankructwa, ponieważ nie zostało im zwrócone pieniądze za, za, za sprzęt. Z tego, co jak, jak ja wcześniej składałem no, na sprzęt, oczywiście tam nie wziąłem, bo się też się wycofał, nawet bym nie wziął, bo bym się wycofał, bo z tego względu, że tam naliczane były punkty i trzeba było także, że to było zbyt ryzykowne, żeby w ogóle wziąć te, na, na ten na sprzęt w ogóle, na maszyny, na sprzęt, żeby wziąć po prostu te dopłaty, ponieważ trzeba było z banku wziąć, trzeba by musiał z banku brać na przykład kredyt i agencja miała do dwóch lat czasu spłacenia tego po prostu zwrotu za, za maszyny, także Na takie coś to ja nie, na pewno nie pójdę, nie? No i postanowiłem swój sprzęt robić. Po prostu mam, mam już ustawiony, prawie jeszcze nie dopięty do końca, no ale mogę po prostu robić swój sprzęt i nie potrzebuję jakichś żydowskich e, e, po prostu dofinansowań, nie? Ich łaski, że oni jakoś łaskę, że, że oni mi dofinansują. Pierdolę ich dofinansowania ich na, na maszyny. Tutaj jeszcze próbowana jest mi zabrać dopłata z tych, tych podstawowych, a nie to, że no, no tak jak, jak, jak mówię, że to jest grupa przestępcza, nie? Jak to działa, jak to po prostu wam przedstawiam, nie? Także yy, na przykład jest, jest taka możliwość, że można kogoś nawet w kredyty wciągnąć, tak jak i mnie, to, to do mnie też podskody takie były, nie? Żebym brał sprzęt, nie, że, że tego, nie, nie, niestety. Ale robię sobie sam sprzęt. Do tego też dojdziemy i wam pokażę, jaki sprzęt zrobiłem. I, ale to, to dopiero gdzieś w maju jeszcze, bo tam sprzęt zostanie jeszcze umalowany, bo tam ro-, zrobiłem rozrzutnik, ciągnik trzydzieści, który została przerobiona. No po prostu robię nią, nią wszystko. Robię, robię nią to, co e, ci, co pobrali nowe, nie? Niczym gorszym się nie różni. To samo prawie robotę zrobię. Także to w ten sposób. No i tak jak mówię wam, dofinansowania to są po to, żeby niektóre rolnictwa, gospodarstwa się rozleciały, ponieważ jak to, że bierze na przykład na większą ilość sprzętu nowego, to są potężne sumy. To są nieraz, tak jak ciągnik teraz kosztuje tam około trzystu tysięcy, cały zakup maszyn, bo jak ktoś wymienia maszyny na nowe, to tam jak gospodarstwo, które ma tam trzydzieści hektarów, weźmie sześćset tysięcy na przykład kredytu z banku, no to jest, jakby mu nie zwrócili tej sumy, to jest sznurek na gardło. Także to tak wyglądają te dopłaty ich. I także jak powiedziałem, pierdolę ich dopłaty i to jest to, są tylko pułapki po to, to jest tylko bezpiecznie mogą się czuć rodziny i prokuratorów, tak powiedziałem, sędziów i innych cwaniaków. No i no co tam jeszcze? Dzisiaj to jest poświęcone bardziej rolnictwu, nie? Będzie tym dopłatom, tak jak, jak mówię, to jest wszystko pic na wodę, fotomontaż. Chce się pokazać, że jakie to oni są dobrzy, jak oni nam dokładają. To nie jest tak. Nie nada, Jeżeli by było wszystko dobrze, nie rozpadłoby się ileś tysięcy gospodarstw, nie? To jest prosta rzecz. Kiedyś tego nie było, nie dokładali, ceny były normalne i powiem wam tak, że było tyle, tyle gospodarstw nie, nie upadało, co teraz upada, nie? I to z tego, co tutaj, jak tutaj tak jak koło mnie widzę, no to i dosyć dobre gospodarstwa e, siadły, nie? Po prostu dali się wciągnąć w kredyty, nie? E, to trochę jest i łakomstwo co niektórych, no ale każdy robi jak uważa, nie? Ja, ale na, na, nade mną też pracują, żeby tutaj, to, tutaj mnie rozbić, nie? Tak jak mówię, używali sędziów, prokuratorów i innych yy, cwaniaków. Także to tak na dzień dzisiejszy wygląda, nie? No i jak mówię, jak wspomniałem wcześniej, było tutaj bydło i tam takie inne rzeczy. No to, to, to. No i to chyba będzie dzisiaj na koniec. Nie wiem, czy jeszcze tam zostało, no ale dzisiaj będzie krótszy, bo tutaj mam troszkę roboty. No i, i, i po prostu muszę tę robotę zrobić, jeszcze nawozy wsiać, dosiać, bo tam troszkę mi zostało. No i brać się za robotę. No to dzisiaj dziękuję za, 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 za wysłuchanie mojego e, komentarza. Tak jak mówię, nie dać się wciągnąć w kredyty, tak jak rolnicy, bo oni podsuwają specjalnie. To jest cwane, cwana, cwana, my ci dołożymy, to jest taka na zasadzie, nie wiem czy, czy wiecie, gra w trzy karty. Jak niektórzy też się dawali wciągnąć. Dawali na przykład, widzieli gościa, który ma kasę, no to z początku dają wygrać, nie? A później po prostu przegrywa wszystko. No to tak samo jest i tutaj, nie? Jak widzę, że tam ktoś ma trochę dobre gospodarstwo czy coś, no dodaje, da, z, z początku poddadzą trochę, nie? A później wciągną w kredyty i, i jest, jest, jesteś wtedy ich, już robią co chcą, nie? Tak samo i do mnie też te, te podchody robili, no ale masoni na razie, jak, jak, jak widać, e, no, nie powiodło im się, nie? Różne sposoby będę spróbować. No i na dzisiaj chciałbym to na tym zakończyć. Dziękuję bardzo za usłyszenie. Czołem kamraci i kamratki. Do usłyszenia jutro.